Czy mogę zapytać jeszcze o jeden fakt, bo mówił pan o tych młodych ludziach, którzy byli łapani do pracy.
Tak. Tak.
I w jednym z tych artykułów, który, o ile dobrze pamiętam, wspominał pan miejscowość chyba Staniewice, że mogli tam być użyci do pracy.
Tak, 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 tak.
Było coś takiego.
Tak.
Tam budowali drogę w czasie wojny, nie?
Tak, tak.
Ta droga, która jest obecnie, z tego co mi miejscowi mówili, to powstała w czasach niemieckich.
Tak, oni tam pracowali. I właśnie, bo mnie się trochę w tej chwili nie wszystko przypomina w Staniewicach.
42 rok.
Tak, ale stamtąd wywieźli ich do Kielc i pracowali na kadzielni. I tam poznali Żydów, między innymi z Węgneszyna, bo odgrodzeni byli tylko siatką od siebie.
Czy ci ludzie młodzi, oni szli tam dobrowolnie, czy byli z łapanek brani? Pamięta pan to?
Nie, nie byli złapani, byli
Nakazy dostali?
nakazy dostali. Wtedy jeszcze to właśnie z tym Rzepińskim, co tam był, jeszcze Polacy trochę wierzyli Niemcom. Jeszcze i Niemcy wierzyli, że wystarczy powiedzieć to tego. Dopiero się ten terror objawiał w pełni w tych latach.
Czy są gdzieś wspomnienia właśnie z tych junaków? Bo coś tak zrozumiałem, że jakieś relacje były zachowane tych ludzi, którzy pracowali w tych oddziałach Baudienstu.
Oni się później ukrywali. Jak przyjechali do Małogoszcza legalnie, mieli bilety do Małogoszcza, to przyjechali legalnie, ale tu od razu postanowili, że będą się ukrywać, że do końca wojny. I ukrywali się. A tą łapankę, co była, to Oni wszyscy twierdzili, że to była wynikiem tego, że nie stawili się do wyjazdu do pracy w Niemczech. A obiecywali im, że będą legalnie pracować. Z tym, że w narodzie polskim było przekonanie jeszcze sprzed wojny, to był w Niemczech, to był raj, bo były zarobki. Wyjeżdżali do pracy i zarabiali grube pieniądze na tego. Ale w wojnę, tak tu druga rzecz, w Złotnikach była grupa Polaków, to też pisałem artykuł, którzy z początku wyjechali przekonani, że to będzie praca taka jak przed wojną. Ale już w Częstochowie na stacji zorientowali się, że nie jadą dobrowolnie. A w Niemczech zostali po prostu niewolnikami. Niektórzy uciekli właśnie z Częstochowy już, bo zobaczyli, że to jest że to jest oszukaństwo. A przed wojną to było bardzo dużo osób, między innymi z Kanic. Rozmawiałem z taką jedną starszą panią, która pojechała do Niemiec, ale nie miała jeszcze 18 lat ukończonych, ale ponieważ zajechała do Niemiec z innymi, to już ją przyjęli. Nie pracowała tak bardzo ciężko, tylko pasła gęsi, ale zarobiła tak, jak przyjechała, to sobie kupiła trochę pola. Tutaj to były przedwojenne takie. Pan pytał o tych Sobkowa, wokół Sobkowa okopy tam były. Tam pracowała grupa młodych ludzi z Węgleszyna przy pracach, a później ich zabrali z Sobkowa, ponieważ tam z okolic Sobkowa, przepraszam bardzo, powiedziałem z Sobkowa, I wywieźli na kadzielnię do Kielc. Tak zwana praca junaków. Nie wiem, dlaczego tak Niemcy nazwali, bo przed wojną junacy byli inaczej pojmowani, a tu obóz junaków, z tego, ale to były ciężkie prace, ale wzięli ich do kadzielni. Na kadzielni <clears throat> później to jest relacja kilku tych, co przeżyło. Najbardziej dokładnie to taki Rzepiński Jan mi opowiadał, a inni potwierdzali. Na kadzielni pracowało w Kielcach. Była przedzielona siatką ten kamieniołom i z drugiej strony <clears throat> tej siatki pracowali Żydzi. Poznali niektórych Żydów z Węgleszyna. Co tego. Ale tylko wzrokiem się porozumiewali. Widzieli taki przypadek, opisałem to, jak ci Żydzi pchali wózek z kamieniami nad urwisko i nie potrafili zatrzymać wózka, zepchnęli i wózek spadł w przepaść. Bardzo ich skatowali Niemcy i pokazywali ich zakrwawionych albo już tego wszystkim, co czeka prawdopodobnie tak na pokaz, ale zlikwidowali ich. Stamtąd ci węgleszyńscy, to było kilkunastu tych junaków, bo tak na nich mówili, przywieźli na stację do Małogostra, wypuścili pieszo do Węgleszyna <clears throat> i mieli się stawić jako pracownicy do Niemiec. To był taki okres, co jeszcze Niemcy jakoś wierzyli w swoje
Zwycięstwo.
zwycięstwo i poddani. To dosłownie ten Rzepiński mi tak mówił, że wierzyli w takie coś, że po tygodniu czasu wszyscy się zgłoszą. Niestety nie zgłosili się i dlatego <clears throat> Przyjechali po nich, była obława na Węgleszyn, łapanka do Niemiec.
A czy można by liczyć na jakieś wspomnienie, czy listę tych osób młodych, którzy stąd byli właśnie w tych Staniewicach? Chodzi o jakiś wykaz tych osób, nazwiska tych ludzi młodych, którzy byli tam, uczestniczyli w tych pracach.
Tak. No to ja tylko nie mam tego artykułu. Rzepiński Jan z Rębiechowy był, no widzi pan, ja ich widzę, ale nie, bo ja rozmawiałem z nimi.
No, trzeba by nas powiedzieć.
Bodzioch z Węgleszyna, Bodzioch Józef, on się ożenił z moją kuzynką, nawet z cioteczną siostrą. I to on był właśnie w tych Staniewicach. Chyba 7 osób było z Węgleszyna, ale byli i inni. Ale z Węgleszyna tylko tak, bo to było takie oszukaństwo, nazwano ich junakami, tym, że wzięli ich później jako pracowników, jako niewolników.
Tak.
I oni się zbuntowali i nie pojechali. Za to była ta kara łapanka w Węgleszynie. To był odwet niemiecki.